Czy jest to wspólne gospodarstwo domowe. Na przykładzie wspólnego gospodarstwa domowego powiem, że takie kryterium dochodowe na jednego członka rodziny przy średnim dochodzie netto z ostatniego kwartału na dzień dzisiejszy to jest trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć złotych. Nie wliczamy w to ani pięćset plus, czy dla osoby niepełnosprawnej, czy na dziecko, oraz nie wliczamy zasiłku pielęgnacyjnego. Osoby spełniające te kryteria mogą się starać o dodatkowe dofinansowania z P C P R-u. P C P R może dofinansować sto pięćdziesiąt procent tego, co daje Narodowy Fundusz Zdrowia. Czyli z-, na przykładzie tego wózka aktywnego, jeżeli mamy cztery i pół tysiąca z Narodowego Funduszu Zdrowia, P C P R może dofinansować sto pięćdziesiąt procent, czyli sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych, czyli kwota dofinansowania na wózek aktywny to jest jedenaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. I naprawdę jest w czym wybierać. Czy to będą wózki Sunrise'a, czy to będą wózki Otto Bocka, czy to wózki Pantery. Tutaj mamy jednego pana, który korzysta z Pantery, więc rozmawialiśmy, jak się s-, na takim wózku jeździ. Wiadomo też, jakie są ceny takich wózków. Oprócz wózków aktywnych mamy jeszcze wózki z napędem jednoręcznym, mamy jeszcze wózki dla osób, które nie są w stanie korzystać z wózka aktywnego, czyli wózki inwalidzkie specjalne, e, bierne. Tutaj dofinansowanie jest trochę niższe, cztery tysiące złotych, plus oczywiście dofinansowanie P C P R-u. I teraz tak, no w zależności od tego, kto czym byłby zainteresowany, czy to ma być wózek inwalidzki dziecięcy, czy to ma być wózek aktywny, inwalidzki aktywny, czy elektryczny. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, zapraszam do nas, odpowiemy, podpowiemy. Oczywiście nie wzięliśmy ze sobą całej ilości sprzętu, bo nie bylibyśmy w stanie tutaj, nie wiem, chyba dwoma tirami dotrzeć. Natomiast zawsze powiemy, podpowiemy. Jeżeli będziecie Państwo sobie życzyli, umówimy się na prezentację w domu czy w ośrodku, tak żeby sobie na spokojnie porozmawiać, przymierzyć. Wiadomo, inaczej prezentacja wygląda w terenie, inaczej prezentacja wygląda w domu. Czyli tak, wózki inwalidzkie, pionizatory, urządzenia multifunkcyjne, także mniejszy sprzęt rehabilitacyjny jak balkoniki czy jakieś drobne ortezy. Tak jak mówię, jesteśmy dystrybutorem tego sprzętu rehabilitacyjnego, środków pomocniczych. Zapraszamy. Podzielimy się z Państwa swoim doświadczeniem, podpowiemy, jak to wszystko zorganizować, jak to wszystko uzyskać. Co jeszcze mogę